Zobaczcie, co ja tutaj mam! Zegar, który odmierza czas i mogę nim zatrzymać wszystko, co jest w Minecrafcie. Ten zegar potrafi wiele. Kliknijcie łapeczkę w górę, a ja kliknę w zegar. Dawajcie wszyscy razem. Kto mnie słyszy, kto widzi ten zegar, to klika łapeczkę. Za 3, 2, ja też kliknę. 1, uwaga, klikam! Pyk! I czas się zatrzymał. Wszystkie krople, wszystkie rzeczy, itemy w Minecrafcie się zatrzymały. Widzicie to? Jak deszcz, każda kropla deszczu się zatrzymała! Jakie to jest kozak, jakie to jest super. Na moją wioskę wgrałem zegar, który będzie zatrzymywał wszystko, co się znajduje w grze. Wszyściutko. I Patty, i Sebka, i moją koleżankę, i moją dziewczynę potrafię wszystko zatrzymać. Co tylko zechcę. Nawet strzałę. Patrzcie na to. Uwaga, teraz włączę czas. I z powrotem. Pada, normalnie słyszycie. Rozpadało się, wszystko jest elegancko. I teraz zatrzymuję. Bum! Zatrzymałem. Był taki dźwięk, nie wiem, czy słyszycie, jak aktywuję czas. Deszcz jest zatrzymany. Podejdę teraz do portali. Patrzcie na to, uwaga. Wznawiam czas. Bum! I teraz portale są, widzicie? Portale robią takie dymki. Uwaga, zatrzymuję. Zatrzymałem. I stoi w miejscu! Dymek z portalu się zatrzymał. Wszystko się zatrzymuje. Nawet jak wezmę łukiem, patrzcie, strzelę sobie łukiem, patrz, leci. I strzała też się zatrzymuje w miejscu, patrzcie. Wow, ale to fajnie wygląda. Teraz odblokowuję, patrzcie, odblokowuję teraz i wow, przyleciały koło mnie. Prawie we mnie trafiły. A wy, widzowie, możecie zatrzymać czas teraz u mnie. Łapeczką w górę, kliknijcie łapeczkę i zatrzymcie czas u mnie. Za 3, 2, 1, teraz... <laughs> Ej, kto mnie zatrzymał? <laughs> Kto kliknął łapeczkę w górę? Bo zaraz nie będę mógł gadać, nie? Klikajcie łapeczki, każda jedna łapeczka w górę to jest jedna minuta więcej. Jedna minuta więcej zatrzymania czasu, więc klikajcie łapeczki, jak najwięcej wbijmy tutaj, nie wiem, 10 tysięcy łapek, zobaczymy, czy damy radę. No i też wbijajcie na mój sklep, smileslow.pl, możecie zatrzymać sobie jakąś koszulkę, bluzę na przykład z mojego nowego sklepu, smileslow.pl, po opaski, różne rzeczy i też są fajne kubki i nowe breloki. Sprawdzajcie pierwsza linijka w opisie, do każdego zamówienia dołączam swoje zdjęcie z autografem, więc warto wbić i zamówić. Dobra, okej, słuchajcie, teraz idziemy do Patty i Sebka, tam mieszka moja dziewczyna Patty, tutaj mieszka królowa pszczół, czyli koleżanka w środku, tutaj w żółtym, a tam mieszka po lewej stronie Sebek. Dobra, ja zatrzymię czas, uwaga, zatrzymałem. O, deszcz, akurat zrobiło się widno, ej, zatrzymałem słońce, zatrzymałem krople, oj, znikły, dobra, deszcz się skończył, dobra, one zniknęły, bo po prostu deszcz się skończył, mamy teraz ładną pogodę. Okej, teraz możemy zatrzymywać po prostu to ciepło i słońce, no wszystko, co chcę, nie? Dobra, idziemy teraz na przykład do Sebka, on sobie tutaj mieszka elegancko, Sebek w tym domku jest, no a tam Patty. Możemy, dobra, później pójdziemy do Patty, do dziewczyny, to będzie ciekawie, więc chodźmy go strollować. Pamiętajcie też o subskrypcji, zostawcie subika, bo czasu jest mało, subskrybujcie, żebyście wszyscy zdążyli zostawić subika. Wbijamy 2 miliony, pomóżcie mi, a mało brakuje, no zostaw jednego subika z czasem, a ja będę zatrzymywał subskrypcję, jak mi je dacie. <laughs> Dobra, okej, wchodzimy, zobaczymy, co Sebek robi, czekaj, gdzie on jest.
Gdzie jest Sebek? Czekajcie, popatrzmy sobie. Tutaj go nie ma. Czekaj, gdzie on jest? Muszę... O, jest, idzie, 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 idzie. Widzicie? On sobie normalnie chodzi. Coś tam robi u siebie w domku. Uwaga, zatrzymuję czas. 3, 2, 1, pyk! Zatrzymałem czas. Stoi w miejscu, czekaj. Wejdźmy, podejdźmy, zobaczmy, czy się nie poruszy. Czekaj, otwieramy drzwi, uwaga. Ej, Sebek, jesteś? Sebek, tu jestem. Sebek, to ja. Widzisz, tutaj stoję. Sebek. Haha, jest, zatrzymałem go! Zatrzymałem go, to działa, ale fajnie. Sebek stoi i jest nieruchomy. Zatrzymałem go swoim czasem, a teraz możemy mu coś wylać na głowę, na przykład wodę. <laughs> Albo możemy dać mu TNT, albo spuścić kowadło na... <gasps> Kowadło mu na głowę spuśćmy. Ej, czekaj, postawię kowadło, to będzie dobre. Czekajcie, wezmę sobie ziemię. O, to będzie super. Wezmę sobie ziemię, dobra, ta la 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 la, ta la la la. Czekaj, gdzie on stoi? Tutaj, tak w tym miejscu, a tutaj muszę dać ziemię, czekaj. Nie mogę podskoczyć, czekajcie, muszę tutaj dać. Okej, dajemy sobie tak, teraz kowadło, patrzcie. Jest kowadło, stoi. Zatrzymane, patrzcie, teraz to rozwalę, ziemię, rozwalę. Dobra, czekaj, jedną, drugą rozwalę ziemię. Patrzcie, ej, nawet to się zatrzymało, bloki nie spadają. Ej, widzicie? Bloki się zatrzymały. Nie spadają na dół, <laughs> ale dobre. Sebek też stoi nieruchomo. Dobra, weźmy, rozwalmy, ale patrz, one nie spadają w ogóle. <laughs> One utknęły. One powinny spaść. I kowadło też, patrzcie, jak to wygląda śmiesznie. Kowadło jest nad głową Sebka. Gdy uruchomię czas, to wtedy powinno spaść. Wow, będzie ciekawie, co? I te bloki też spadną, nie? No to dobra, to teraz weźmy, wznówmy czas za, uwaga, 3, czekajcie, patrzmy, 3, 2, 1, pyk! Ciu! Ło, prawie dostał, prawie! O nie!
Cześć, smileslow.
Nie trafiłem w niego. Cześć, cześć, co tam?
Co to za kowadło?
Skąd to się wzięło, nie wiem, ty dziwne. Skąd?
No właśnie nie wiem, ja byłem tutaj i nic, nie wiem, skąd ono się wzięło.
Ej, widzowie, nie trafiłem, nie trafiłem. Aj, źle ustawiłem kowadło.
Jeszcze jakąś ziemię dostałem. Siema, co ty chcesz, co ty robisz? Chcesz herbatę jakąś?
Nic, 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 nie chcę. Albo wiesz co możesz zrobić? Możesz zrobić dla mnie herbatę. No weź zrób, no.
Dobra, już robię.
Okej, dobra, uwaga, stop, czas. Pyk! O, zatrzymałem czas. <laughs> Stoi znowu. On chciał zrobić mi herbatę. Ej, nie trafiłem w niego kowadłem, wkurzyłem się. Kowadło tylko z boku poleciało XD. Dobra, weźmy, wylejmy teraz mu wodę na głowę. Albo wylejmy mu coś zielonego. <gasps> Wylejmy mu gluty. O, to będzie dobre. Albo wylejmy mu mleko. Ty, wiecie, że mogę wylać mleko? Patrzcie na to. Patrz, wylałem mleko, widzieliście to kiedyś? O nie, ruszył się! O nie, nie, nie. Ej, mleko się zatrzymało! Co jest? Mleko stoi w miejscu! Co ja zrobiłem? O nie! Zapomniałem, mleko wylałem. <laughs> I się zatrzymało mleko. <laughs> Jak to wygląda? A mleko lekko Sebka ten dało tam na prawo. No a wiecie co? Wyleję mleko na głowę mu, czekajcie. Ja potrafię wylać mleko w Minecrafcie. Czekaj, gdzie są ziemie? O nie, nie mam ziemi! <laughs> To jest ziemia została tutaj! Ziemia nad głową, <laughs> ona lata nad moją głową. Ej, jak mam zabrać ziemię? Nie mogę wziąć ziemi, patrzcie! Nie mogę zabrać ziemi, to są moje bloki. Oni najgorzej, one się zatrzymały. Dobra, kij. Wylejmy mleko tutaj, uwaga. O, wylałem mleko, leci. Wow, zleciało? Ej, dziwne, czekaj, uwaga. I teraz czas, wznawiam. Ciu! Jest, wznowiłem, patrzcie.
Robimy herbatkę, ej, co tu się wydarzyło?
<laughs> Robimy herbatkę.
Mleko? Ej, skąd tu się wzięło mleko?
Co jest, skąd się wzięło mleko?
Co?
Nie wiem, co to się stało?
Skąd ty masz te wiadro tutaj w rączce? Co to jest?
To nie ja, nie wiem skąd to się wzięło. Ej, ktoś mi dał do ręki wiadro, nie wiem skąd to było.
Ej, w ogóle 64 ziemi dostałem, czekaj, ja to wezmę, wyniosę to mleko.
Ziemi dostałeś? Ej, daj mi tą ziemię, to mi się przyda. To moje.
Trzymaj tą ziemię, nie wiem po co i...
Ja nie wiem, co się stało, Sebek, serio, nie wiem, stałem tutaj i nagle mleko się pojawiło, naprawdę, ja nie wiem. A ty widziałeś to mleko?
No właśnie, ja też bym chciał wiedzieć. I to kowadło, które tutaj jest.
A widziałeś to, jak coś się tutaj pojawiało tak nagle? Czy nie widziałeś? Czy nie widziałeś tego?
Że gdzie się pojawiało?
No, że nagle tak się, wiecie, że pojawiło nagle, w sensie, że podczas tego...
Nie, no się odwróciłem, tutaj se stałem, nie?
Aha, nie widziałeś, no.
Odwróciłem się i nagle kowadło.
Mega dziwne, czemu to tak się stało, mega dziwne, dobra.
Nie wiem, nie wiem. Ty, a
Okej, to stój tutaj, no to chodź ze mną może, ej, chodź tutaj na dwór, coś ci pokażę.
może idziemy do basenu, na dole mam baseny.
Do basenu chcesz na dole?
No, chodź.
A, aha, że masz tutaj, okej, dobra, czekaj.
Ta, śmiało, chodź.
Dobra, to okej, i 3, 2, 1, stop! Dobra, zatrzymałem czas, stoi. <laughs> Zatrzymałem czas, widzowie. O, i wszedł do środka. A co możemy zrobić? Może dajmy mu teraz to kowadło, czekaj, uwaga. Postawiłem kowadło, dobra, jest kowadło. Drugie, trzecie, czwarte, ile kowadeł? Piąte, szóste, jo, i uwaga. Teraz 3, 2, 1 i pyk! Bum, ale go walło!
Chodź do mnie, wow!
Ja dostałeś!
Ej, co się wydarzyło? Z kowadła znowu?
Ej, co się stało?
Skąd one się wzięły?
Nie wiem, co się stało, dostałeś dużo damage'u, widziałeś to? Kowadła zleciały.
Ty, widziałem, ale jeszcze u góry są jakieś dziwne bloki.
Skąd one się pojawiły? <laughs>
Ktoś na mnie zasadzkę musiał zrobić, że ja tu wszedłem i nagle się pojawiły.
Skąd one się pojawiły? No nie wiem skąd, ja nie, pierwszy raz ja widziałem, nie wiem, Sebek, nie wiem kto to robił, chodźmy stąd lepiej.
Ty, to się nie wykąpiemy, bo tu kowadła były.
Ten dziwny, ej, ten dom jest dziwny, chodźmy, wyjdźmy, weźmy, lepiej wyjdźmy.
Dobra, dobra, wychodźmy, ale nic takiego się nie działo wcześniej, dlatego nie wiem, w szoku jestem.
<laughs> No nie wiem dlaczego jestem, no nie wiem, chodź na dwór, no. Chodź na dwór, dobra, uwaga, stop, czas, okej, zatrzymałem.
Idziemy.
Sebek, jesteś? Sebek, to jest, stoję. Sebek, tutaj jestem. Ej, tutaj, patrz, Sebek, widzisz? Haha, zatrzymałem czas. <laughs> Zróbmy coś gorszego. Ale to jest fajne, jak mogę zatrzymać czas, mogę wszystko robić. To jest kozak. No, dajmy może mu... Dajmy mu... O, chest bomb, patrzcie. Skrzynka, która ma bombę. I pojawię mu skrzynkę, patrzcie, pojawię mu, patrzcie. Pyk, pojawię mu skrzynkę, okej. I teraz wznawiamy czas, uwaga. 3, 2, 1 i pyk. Ło, Sebek!
Chodź może na trampolinę, a co tu za skrzynka jest?
Trampolina, ej, uważaj.
Ej, tu jest jakaś skrzynka.
No, jakaś skrzynka się pojawiła, tak nagle znikąd.
Co to jest?
O, co jest?
Wow!
Zatrzymałem. Okej, zatrzymałem czas. O, dobra, stoi. Patrzcie, zatrzymałem czas, widzicie?
Ej, wybuch, on spowodował wielki wybuch. Ja kliknąłem w czas i się wszystko zatrzymało. Widzicie to? Nawet dym w Minecrafcie się zatrzymał. Jak to wygląda? Wow, ej, nawet takie rzeczy potrafię zatrzymywać. Ale nieźle, nie? I teraz Sebek też stoi. Ja go sprankowałem, bo postawiłem taką skrzynkę z bombą, nie? To ma TNT w środku i on ją kliknął i to wybuchło. Ale fajnie to zatrzymało. Dobra, uwaga, wznawiamy. 3, 2, 1 i siu! O, wznowiłem.
Wow, co się stało tutaj? Jaki wybuch tu był?
<laughs> On dopiero teraz reaguje. <laughs> Nie wiem, Sebek, co to było?
Widziałeś to?
No co to było w ogóle? Czemu to otworzyłeś i to wybuchło? Kto to zrobił? Ja nie wiem.
Ale tej skrzynki tu nie przyszło, nie było, jak my przyszliśmy stamtąd.
Ja nie wiem, kto to był. Ja nie wiem, co to było.
To jakiś dziwny zbieg okoliczności.
No nie wiem, nie wiem, masakra, co to było, widzowie, bardzo, nie wiem, nie wiem.
Ty dobra, wiesz co, może na wioskę pójdziemy.
<laughs> Ej, co jest? Blokuję się, nie mogę wejść, ej, co jest? <laughs> Co jest? Zablokowałem się! Ej, Sebek, ratuj, nie mogę wejść!
Co się stało? Czekaj, wykopuję.
Nie wiem, ej, dziwne, czemu ja nie mogę wejść? Ej, co jest z moją postacią? Ej, zablokowałem się, pomóż mi, Sebek! <laughs>
Czekaj, no pomagam ci, pomagam, pomagam.
Czekaj, nie mogę wyjść! Ej, co się znowu stało? O, to chyba przez ten czas.
Dam ci dirta, podbuduj się.
Dobra, okej, już dałem radę, wszystko jest w porządku, dobra, dobra.
Okej.
Okej, chodź Patty, wiesz, Patty co mówię. Sebek, Patty cię zaprosiła, chodź, chodź, musisz...
O, no to idziemy, idziemy, ja oczywiście, że pójdę.
Chodź, idziemy teraz do Patty. <laughs> Chodź, chodź, Sebek, to będzie ciekawe.
Dawaj, dawaj, idziemy.
Chodź, chodź, coś ci pokażę, będzie super, naprawdę.
A co macie mi do pokazania? Z jakiej okazji ona w ogóle zaprasza?
No chodź, chodź, tutaj do Patty, Patty ci tam zaprosiła niby i zobaczymy, nie? Okej, tu mieszka moja dziewczyna Patty, więc tu chodźmy do niej.
No to idziemy na herbatę.
Chodź, chodź, idziemy na herbatę. O, cześć Patty, siema, przyprowadziłem Sebka.
Cześć, cześć, a o super, cześć chłopaki.
Cześć, Patty.
Akurat załapiecie się na zupę, no akurat tu gotuję.
O, gotujesz sobie? A, zupę, okej, gotujesz zupę. Super zupa, wow, jaka fajna.
To dobrze.
A fajna zupa, okej, super zupa.
Słyszałem, że zaproszenie dostałem od ciebie.
Stop, czas, pyk. Zatrzymałem. Okej, zatrzymał się. Sebek jesteś? Sebek? Okej, stoi, dobra. Weźmy teraz, podmieńmy tą zupę na coś innego. <laughs> Patty zrobiła zupę, a ja ich zatrzymałem. Sebek stoi w miejscu, Patty też. I weźmy, podmieńmy tą zupę, uwaga. Ja podmienię tą zupę na dirta. Oj, co jest? Ta zupa <laughs> Co jest zupa lata? <laughs> Ej, zupa lata, co się stało? Chłopie, ja nie widziałem nigdy zupy latającej, ale dajemy jej dirta. Ale ona się wkurzy. Zamieniłem jej zupę. I to też wezmę, czekajcie, to też wezmę. Patrz, <laughs> to też lata. Ja dajemy dirta, patrzcie. I powiem, że ona zrobiła dirta. I zobaczymy, gdzie że to znikło, nie? Że to tego nie ma i woda znika. Uwaga. Wznawiam czas, 3, 2, 1, pyk. Okej, wznowiłem.
Bo ja akurat sobie, a ja sobie zupę pomidorową gotowałam i chciałam was
Dobra jest.
Co to jest za dirt?
poczęstować, ale co?
Ej, Patty, gdzie jest twoja zupa?
Ja nie gotowałam żadnego dirta, ej, gdzie jest moja zupa?
Ej, Patty, ty gotujesz ziemię? Co ty nam gotujesz za ziemię?
A miał być obiadek.
Ej, ja się właśnie teraz zastanawiam, co tutaj
Smile mi obiecał, że obiadek będzie dobry.
Ej, Patty gotuje dla nas ziemię.
ziemia?
Nie no, masakra. Patty, co ty robisz?
Ale no, przecież to zupa była, zupa była, no jak to,
Ja tego nie chcę jeść. Masz więcej ziemi.
Ej, ja nie chcę jeść ziemi, Patrycja, ja nie chcę, ja chcę normalną zupę.
gdzie moja zupa? No to czekajcie, tutaj gdzieś będzie jeszcze tort, no ja nie wiem,
<laughs>
To słuchaj, ja mam kurczaka takiego, macie,
jak to się stało.
Kurczaka.
podzielę się.
No dzięki, dzięki, ale no i dziwne.
Ej, bardzo dziwne, bardzo dziwne, no.
Przecież ja gotowałam zupę pomidorową moją ulubioną na dzisiaj.
Ja nie wiem, uwaga, stop, czas, pyk. Zatrzymałem czas. Okej, nie ruszałem się. Zatrzymałem znowu, widzowie. <laughs> Patty w szoku, nawet nie wie, co się stało z zupą. Ale ją sprankowałem. Dobra, wiecie co? Walnę teraz ich ze strzały, uwaga. Patty wezmę, patrz, ziu, namierzam. Pum, poleciała strzała, patrzcie, idealnie w Patty, zatrzymała się i w Sebka. Ziu, pyk. O, jest, patrzcie. Jak kozak. I w siebie wezmę, żeby nie było, że też, że niby dostałem, nie? Okej, w siebie zrobiłem, nie? Żeby, wiecie, specjalnie, żeby mieć alibi takie, że nie, też ktoś mi to zrobił, nie wiadomo kto, nie? Dobra, uwaga. I teraz patrzcie, leci strzała na Patty i na Sebka i na mnie. Uwaga, ustawmy się i 3, 2, 1. Strzał! Wziąłem. Wow, to co jest?
O,
A więc
Co się stało?
co to było?
zjemy sobie. Ej, dostałem z czegoś.
Co się stało?
Ja dostałam, ja też dostałam.
Ej, ze strzały dostałeś!
Ej, wy też dostaliście?
Ej, kto...
Ej, Patty dostała w głowę!
Co to, z góry spadło?
Nie, najgorzej moja głowa! A
Patty w
Ej, Patty, u mnie
Sebek dostał.
łepetynę.
kowadła leciały, a u ciebie jakieś strzały, ty masz strzałę w głowie.
Co to za dziwne rzeczy?
No strzały. Ej, kto dał strzały nagle? Przecież tu żadnej strzały nie było, nie?
No właśnie, skąd tam przez okno czy co?
Tu żadnej... No skąd ta strzała
Nie wiem.
A dach jest cały, dach jest cały.
się wzięła? Ja nie wiem, ja nie wiem. Nie, wyjdźmy z tego lepiej jest.
Chodźmy lepiej stąd się przewietrzyć jakoś czy coś.
No to jest dziwne, okej? I stop czas. Okej, zatrzymałem. <laughs> Patty stoi, dobra. Sebek stoi, patrzcie. I teraz weźmy, patrz, Sebek wychodzi. Weźmy to, rozwalmy. Czekaj, rozwalę to. O nie, nie mam łopaty, czekaj, mam kilofa? Aj, nie mam. Dobra, wiecie co? Wezmę to, rozwalę. Wyleję tu lawę. <gasps> On wejdzie w lawę. Ja, to będzie kozak. Dobra, weźmy to, wywalmy. Okej, wywaliłem. Teraz wlewamy lawę. Uwaga. Siu! Wlałem lawę. On w to wejdzie dosłownie, patrzcie. Dobra, a tu u Patty dam może kolce. Ona wejdzie w kolce, bo my teraz wychodzimy z domu, nie? Więc oni wychodząc wejdą w to. Uwaga, daję teraz kolce. Ja, Patty wejdzie w kolce, a Sebek wejdzie w lawę. Ale kozak. <laughs> To jest dobra. Uwaga, uwaga. 3, 2, 1. Okej, czas odblokowałem.
No chodźmy, chodźmy. A! Ja
Ja wyszedł.
Wow, ej, co się stało?
weszłam w jakieś kolce!
Ej, Sebek! Sebek!
Ja mam kolce! Co jest? Kto postawił na wejściu do mojej chaty kolce?
Ej, co jest? Nie wiem, co się stało.
Coś tego nie było!
Sebek, gdzie jesteś? Sebek! O nie, Sebek pada.
A Sebek wpadł w lawę. O.
Nie wiem, co to dziwne.
Ja, dziwne.
Sebek, gdzie jesteś?
Co to za...
Biegnę, biegnę.
Ale ich nabrałem.
Ej, co się stało w ogóle, bo ja nie w temacie.
<laughs> Sebek mówi, co się stało.
Sebek, chodź do nas!
Sebek, co tu się stanęło? O, Sebek wrócił. Co tu się stało?
No, też bym chciał to wiedzieć, nie wiem, w co ja w ogóle wpadłem tam.
<laughs> Ja nie wiem. Nie wiem.
A ja miałam kolce na wyjściu.
Ej, babcia przyszła, babcia przyszła! Sebek,
Babcia!
To ja w lawę wpadłem.
Patty!
Babka,
Skąd tam
Babcia przyszła, ej!
siema!
lawa?
Widzowie, poznajcie moją babcię. Nie wiem, czy widzieliście moją babcię, ale to jest moja babcia. Siema,
Dzień
Cześć, babcia.
babcia!
dobry.
Dzień dobry, babka! Stara przyszła baba. <laughs> Przepraszam, babcia. Babcia, siema, babućku, moja kochana, buciu, buciu. Patrz, jak ona ładna.
Babka, brodę se ogol.
<laughs> Babka wkurzona!
Dobra, zostaw, zostaw,
Babka nie
Lepiej
żartowałem.
bij, babka nie bij Sebka.
trzeba być miłym dla babci.
Sebka nie bij, babcia ładna jest, piękna babcia, nie? Ładnie.
Jak ona macha.
Taka mała trochę.
Uwaga, 3, 2, 1, stop! Zatrzymałem ich. Zatrzymałem babcię, zatrzymałem Sebka, zatrzymałem Patty. Ale kozak, zatrzymałem znowu czas, uwaga. I zróbmy teraz tu może TNT, wybuch TNT. <gasps> Patrz na to. Ciu, TNT i podpalę, uwaga, biorę krzesiwo i podpalamy. Ło, kozak będzie podpaliłem. Na zatrzymanym czasie, uwaga. Ja wznowię i znowu zatrzymię za 3 sekundy, nie? Więc oni powinni zdążyć coś powiedzieć i wtedy za 3 sekundy znowu zatrzymię. Wznawiam czas, uwaga, wziął, wznowiłem. O nie, TNT! I zatrzymałem, zatrzymałem.
Babka!
Stoją dalej. Ja, oni chcą chyba, oni chyba się skapnęli, że tu TNT stoi. Uwaga, 3, 2, 1, teraz znowię i znowu zatrzymię. Uwaga, 3, 2, 1 i pyk! Okej, jest, uważajcie!
Ty!
Stop!
Ej!
Stop! Jo! Padli! Sebek, Patty? Co tu się stało? <laughs> O, gościu! Zatrzymałem TNT podczas wybuchania i oni zdążyli chyba paść. I uwaga, znowu. Ciu. Gdzie jesteście, Sebek, Patty?
Halo, co się stało?
Ej, ja znowu zginąłem. Co się stało?
Ja jestem pod domem smileslow, co się stało? Ej!
Ej, gdzie jesteście?
Ej, wy rozumiecie, co się dzieje?
Ja też pod domem smileslow się
Ja nie
Gdzie jest
pojawiłem.
wiem.
babka?
Babka, gdzie wy jesteście w ogóle? Babcia, chodź tu, Sebek. Ej, co wam tutaj?
Jestem tutaj. Co tam się
Co to było?
Czemu wy...
wydarzyło?
Ej, ja widziałam TNT! I nagle padło.
Ja też i wielki wybuch.
Ej, nie wiem, no też widziałem, nie wiem, babka przyszła, babka przybiegła. Babka! Babka, co się stało?
Babka widziała, ona na Sebka
<laughs> Babka w szoku!
Tu był wielki wybuch.
zwala.
Zobaczcie, jaka dziura.
No, ej, babka w szoku, baba nie wie, co się dzieje, baba!
Ej, dziwne rzeczy się dzieją dzisiaj w naszej wiosce.
<laughs> No nie wiem, to jest dziwne, uwaga i stop, czas, pyk!
Co się stało?
Zatrzymałem. <laughs> Zatrzymałem, patrzcie, babcia zatrzymana, stoi bezruchomo, w ogóle patrzcie, stoi głowa. Sebka też zatrzymałem, okej, znowu ich zatrzymałem. Możemy robić takie pranki, kozak, ale to jest fajne. Nadajmy może, ej, expa im dajmy, patrzcie, zaklęta butelka. Rzucę, czekaj. <gasps> Ona lata! Ta butelka lata, widzicie to? Ej, dam im expa, czy narzucę. Siu, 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 siu. <gasps> Jak to wygląda, patrz na to! Ale kozak, pa! I dam Patrycji tyle expa, patrz na to. <gasps> Ona będzie w szoku. Nadam teraz babce, patrzcie, babce dam teraz. Je, ale kozak! Jak to kozacko wygląda w ogóle z expem, patrzcie. Ile expa narzuciłem i to wszystko lata, te butelki normalnie zatrzymały się w czasie. Ale fajnie. Nadałem teraz babce, dam może, wleję piasek, piasek dam tutaj babce, ona w mnie wejdzie, piasek, patrzcie. 3, 2, 1 i wstawiam. Pciu!
Ale ta dziura...
Wow!
Coś, co to...
Co?
Co się stało?
Babka wpada w środek, ty Sebek, coś...
Babka wpadła, ty!
Ej, co jest?
Co się stało? Jak tu piasek?
<laughs>
Babcia wpada w piasek! Ale expa, ej, expa dostaliście, widzieliście, dużo expa było.
<laughs>
No, ile ja dostałam!
Ale skąd to się wszystko wzięło i ten piasek tutaj?
Ja nie wiem, ale ich sprankowałem, jak oni się nabrali. Mogę z tym czasem robić wszystko, co zechcę. Napiszcie w komentarzu, co jeszcze mógłbym zrobić, kogo bym mógł zatrzymać, albo co bym mógł zatrzymać.
Napiszcie, piszcie mi dużo komentarzy, będę czytał, przypnę wam serduszka. I też możecie wbić na mój sklep, zatrzymać sobie koszulkę albo bluzkę z mojego sklepu, albo opaskę na rękę, co chcecie. Pierwsza linka w opisie smileslow.pl. Do każdego zamówienia dołączam swoje zdjęcie prawdziwe z autografem, więc warto. I też możecie wbić na mojego Instagrama, Facebooka, wszystkie linki macie na dole, klikajcie. A ten czas był niesamowity, dzisiaj fajnie się bawiłem. Wróćmy z powrotem do domu, ale ich nabrałem, było naprawdę super. I widzimy się jutro, widzowie. Pamiętajcie, że odcinki są codziennie, także też bądźcie jutro i niedługo będzie moja twarz. Będę nagrywał też z kamerką, nie?